Ale nam przyłożył kobiety, co? <laughs> Ale teraz będzie dowcip riposta. Ile razy wstydzi się mężczyzna? Dwa razy. Pierwszy raz, jak nie może drugi raz. Drugi raz, jak nie może pierwszy raz.
Dzień pogania noc, świtem purpurowy, ty jak czarny kot. Kończysz łowy, nic mi do twych zdrad, chociaż dziwi, że i gorzkawy smak ciągle kusi cię, a gdy patrzę tak, śmieję się, nic mi do twych zdrad, ale wiem. Choć papierków po cukierkach tu i ówdzie ślad, marzy ci się bombonierka taka jak ja. Niby nic, a jednak zerkasz, jak się dostać do pudełka, odkryć tajemnicę słodką, delikatnie zdjąć słodką, choć papierków po cukierkach ślad i tam i tu. Marzy ci się bombonierka, istny cud, żeby tak nasycić się, ale wciąż w zapasie mieć i rozgryzać tę zagadkę. Tę zagadkę. Po ostatnią czekoladkę. Noc pogania dzień, szafirowy zmierzchem, tobie kocich gier. Nie dość jeszcze, nic mi do twych zdrad, chociaż dziwi, że ostry kolor kłamstw nie razi cię, a gdy patrzysz tak, śmieję się, nic mi do twych zdrad, ale wiem. Choć papierków po cukierkach tu i ówdzie ślad, marzy ci się bombonierka taka jak ja. Niby nic, a jednak zerkasz, jak się dostać do pudełka, odkryć tajemnicę słodką, delikatnie zdjąć słodką, choć papierków po cukierkach ślad i tam i tu. Marzy ci się bombonierka, istny cud, żeby tak nasycić się, ale wciąż w zapasie mieć i rozgryzać tę zagadkę. Choć papierków po cukierkach tu i ówdzie ślad, marzy ci się bombonierka taka jak ja. Niby nic, a jednak zerkasz, jak się dostać do pudełka, odkryć tajemnicę słodką, delikatnie Złotą choć papierków po cukierkach ślad i tam i tu. Marzy ci się bombonierka, istny cud, żeby tak nasycić się, ale wciąż w zapasie mieć i rozgryzać tę zagadkę, tę zagadkę.